Rak jelita grubego to jedna z najbardziej podstępnych i niebezpiecznych chorób. Rozwija się powoli i często pozostaje niezauważony do późnych stadiów, gdy leczenie staje się trudniejsze. Czy wiesz, że istnieje szereg objawów, które mogą wskazać na problem na długo przed tym, jak stanie się groźny? Ignorowanie tych znaków może kosztować zdrowie, a czasem życie. Dziś omówimy siedem objawów raka jelita grubego, które wymagają pilnej uwagi. Jeśli zauważysz u siebie lub bliskich choć jeden z nich, to powód, by natychmiast skonsultować się z lekarzem i przeprowadzić badania. Pamiętaj, im wcześniej wykryjesz chorobę, tym większe szanse na skuteczne leczenie. Subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić ważnych materiałów o Twoim zdrowiu. Zatem dowiedzmy się, na co zwrócić uwagę, by zapobiec poważnym konsekwencjom. Jeśli zauważysz, że Twój układ trawienny działa inaczej niż zwykle, może to być pierwszy niepokojący sygnał. Pojawienie się ciągłych zaparć lub biegunek trwających dłużej niż kilka tygodni wymaga szczególnej uwagi. Zaparcia mogą wskazywać, że guz częściowo blokuje światło jelita, utrudniając normalne przechodzenie mas kałowych. To prowadzi do ich zalegania, zwiększenia toksycznego obciążenia organizmu i podwyższonego ryzyka zapalenia, a nawet perforacji ścian jelita. Biegunka może wskazywać na zapalenie lub podrażnienie ścian jelita spowodowane guzem, co również wpływa na normalne funkcjonowanie przewodu pokarmowego. Ważne jest zwrócenie uwagi na naprzemienne występowanie zaparć i biegunek, co może być oznaką T Z W, ołówkowatego stolca, gdy guz zwęża światło jelita. Częste parcie na stolec, przy którym odczuwasz potrzebę wypróżnienia, ale nie przynosi to ulgi, również może świadczyć o nowotworze. Objaw ten często towarzyszy uczuciu niepełnego wypróżnienia, co powoduje ciągły dyskomfort. Dlaczego to ważne? Guz blokujący światło jelita może nie tylko powodować dyskomfort, ale i prowadzić do niedrożności jelit, co jest stanem zagrażającym życiu i wymaga natychmiastowej pomocy medycznej. Ignorowanie tych zmian może prowadzić do zaawansowanych stadiów choroby, co utrudnia leczenie i zmniejsza szanse na wyzdrowienie. Krew w stolcu to jeden z najbardziej niepokojących objawów wymagających natychmiastowego badania. Krew może być widoczna gołym okiem lub ukryta, wykrywana tylko w badaniach laboratoryjnych. Jasnoczerwona krew zwykle wskazuje na krwawienie w dolnych partiach jelita, takich jak odbytnica czy esika. Ciemna, niemal czarna krew może świadczyć o krwawieniu w górnych partiach, takich jak okrężnica wstępująca.
Ważne jest zrozumienie, że nawet niewielkie ilości krwi mogą wskazywać na poważne problemy, zwłaszcza jeśli towarzyszy im zmiana koloru i kształtu stolca. Zwróć też uwagę na objawy takie jak śluz czy ropa w stolcu, które mogą wskazywać na proces zapalny lub infekcję towarzyszącą guzowi. Pacjenci często przypisują takie objawy hemoroidom lub szczelinom odbytu, co opóźnia diagnozę i leczenie. Ponadto przewlekłe utraty krwi, nawet w niewielkiej ilości, mogą prowadzić do anemii objawiającej się ogólnym osłabieniem, bladością i spadkiem wydajności. Dlaczego to ważne? Krwawienia mogą być pierwszym objawem procesu nowotworowego w jelicie. Jeśli nie zostaną wykryte i nie rozpocznie się leczenia we wczesnym stadium, guz może postępować, rozprzestrzeniając się na inne narządy i tkanki, co znacznie pogarsza rokowanie i zmniejsza szanse na pełne wyzdrowienie. Bóle brzucha to niespecyficzny objaw towarzyszący wielu chorobom, ale jeśli są stałe i towarzyszą im wzdęcia, to powód do niepokoju. Ból może być tępy, ciągnący, skurczowy lub ostry, a jego charakter zależy od lokalizacji guza. Może nasilać się po posiłkach, gdy pokarm próbuje przejść przez zwężony odcinek jelita, powodując skurcze i dyskomfort. Jeśli ból towarzyszy nudnościom, wymiotom i utracie apetytu, może to wskazywać na niedrożność jelit. Wzdęcia i ból mogą być też połączone z uczuciem ciężkości w brzuchu i zmianą formy stolca. Jeśli guz znajduje się po lewej stronie jelita grubego, objawy mogą obejmować zaparcia i uczucie niepełnego wypróżnienia. Jeśli po prawej anemię, ogólne złe samopoczucie i częste parcie na stolec. Guz może blokować przechodzenie pokarmu i gazów, powodując gromadzenie się płynów i wzdęcia. W niektórych przypadkach wzdęcia towarzyszy widoczny obrzęk lub uwypuklenie w okolicy brzucha. Jeśli ból i wzdęcia stają się przewlekłe i towarzyszą im inne objawy, takie jak zmiana wagi czy krew w stolcu, konieczne jest natychmiastowe badanie. Gwałtowny spadek masy ciała bez wyraźnej przyczyny to niepokojący sygnał mogący wskazywać na proces nowotworowy w organizmie. Guz w jelicie grubym może zaburzać normalne wchłanianie składników odżywczych, prowadząc do deficytu kalorii i witamin. Ponadto guz aktywnie zużywa energię organizmu do swojego wzrostu, wyczerpując zasoby. To prowadzi do utraty wagi, osłabienia i spadku apetytu. Nawet jeśli nie zmieniłeś diety czy poziomu aktywności fizycznej, możesz zauważyć, że ubrania są luźniejsze lub waga pokazuje coraz mniejszą liczbę. Spadek wagi może towarzyszyć anemii, zmęczeniu i utracie zainteresowania jedzeniem.
Guz może też powodować uczucie sytości po spożyciu niewielkiej ilości jedzenia, co wiąże się z zaburzeniem pracy jelit i zwiększonym naciskiem na otaczające narządy. Czasem utracie wagi towarzyszy podwyższona temperatura ciała, nocne poty i ogólne złe samopoczucie. Jeśli tracisz na wadze bez wysiłku, zwłaszcza w połączeniu z innymi objawami, takimi jak zmiana stolca czy ból brzucha, ważne jest przeprowadzenie badań w celu wykluczenia raka. Ciągłe uczucie zmęczenia i osłabienia, które nie mija nawet po pełnym odpoczynku, może wskazywać na anemię. Anemia przy raku jelita grubego rozwija się z powodu przewlekłych utrat krwi, które wyczerpują zapasy żelaza w organizmie. Guz może krwawić powoli i nie zawsze jest to widoczne w stolcu, ale niedobór żelaza prowadzi do obniżenia poziomu hemoglobiny, która transportuje tlen do komórek. W rezultacie możesz odczuwać ciągłą słabość, zawroty głowy, a nawet duszności przy minimalnym wysiłku fizycznym. Uczucie zmęczenia może być tak silne, że proste codzienne czynności stają się trudne do wykonania. Możesz zauważyć problemy z koncentracją, spadek wydajności i chęć częstszego odpoczynku. Jeśli takie objawy utrzymują się przez kilka tygodni i towarzyszą im inne oznaki, to powód, by skonsultować się z lekarzem i wykonać badanie krwi na poziom hemoglobiny i ferrytyny. Dlaczego to ważne? Anemia to nie tylko objaw, ale i stan osłabiający organizm i zmniejszający jego siły obronne. Jeśli po skorzystaniu z toalety masz wrażenie, że jelito nie zostało całkowicie opróżnione, może to być związane z guzem utrudniającym pełne wydalenie mas kałowych. Stan ten często towarzyszy uczuciu ciężkości w dolnej części brzucha i dyskomfortowi. Objaw ten może wydawać się niegroźny, ale w połączeniu z innymi znakami wymaga uwagi. Czasem uczucie niepełnego wypróżnienia towarzyszy częstym parciom na stolec i wydłużeniu czasu spędzanego w toalecie. Guz może mechanicznie utrudniać pełne opróżnienie jelita, powodując zaleganie mas kałowych i zatrucie organizmu. To zwiększa ryzyko rozwoju procesów zapalnych, a nawet perforacji ścian jelita. Jeśli zauważysz, że stan ten towarzyszy zmianie konsystencji stolca lub bólom, ważne jest jak najszybsze przeprowadzenie badań. Ten stan nie tylko pogarsza jakość życia, ale i zwiększa ryzyko poważnych powikłań, takich jak niedrożność jelit czy zapalenie otrzewnej. Częste wzdęcia i nadmierne gazy, niezwiązane z jedzeniem czy nawykami żywieniowymi, mogą być oznaką poważnych zaburzeń pracy jelit.
Guz w jelicie grubym może utrudniać normalne przemieszczanie się gazów i mas kałowych, powodując ciągłe uczucie ciężkości i wzdęcia. To prowadzi do zaburzenia pracy jelit i pogorszenia jakości życia. W niektórych przypadkach wzdęcia towarzyszą bólom i uczuciem pełności w brzuchu, co nasila dyskomfort. Czasem wzdęcia towarzyszą skurcze i ostry ból brzucha, zwłaszcza po jedzeniu. Może to być związane z częściową niedrożnością jelit spowodowaną guzem. Jeśli zauważasz takie objawy regularnie, to poważny powód, by skonsultować się z lekarzem. Ciągłe wzdęcia mogą być objawem nie tylko raka, ale i innych chorób, takich jak zespół jelita drażliwego czy stany zapalne. Objawy te mogą wskazywać na obecność guza lub polipów, które tworzą mechaniczne przeszkody dla normalnej pracy jelit i zwiększają ryzyko powikłań. Rak jelita grubego to poważna choroba, która we wczesnych stadiach może przebiegać bezobjawowo lub maskować się jako inne, mniej groźne stany. Ważne jest pamiętać, że nawet pozornie niewielkie zmiany w pracy jelit, pojawienie się krwi w stolcu, chroniczne zmęczenie czy niewyjaśniona utrata wagi mogą być pierwszymi sygnałami problemów. Ignorowanie tych znaków jest niebezpieczne, może kosztować zdrowie, a nawet życie. Jeśli zauważysz u siebie lub bliskich choć jeden z opisanych objawów, nie zwlekaj z wizytą u lekarza. Wczesna diagnoza i profilaktyczne badania pomogą wykryć chorobę na wczesnym etapie i znacznie zwiększą szanse na skuteczne leczenie. Subskrybuj nasz kanał, aby jako pierwszy dowiadywać się o nowych filmach z cennymi informacjami o zdrowiu i podziel się tym wideo z tymi, którym może być ono pomocne.